Cześć, zrobimy dzisiaj taki mały unboxing. A mianowicie zobaczymy, co jest w nowym opakowaniu z Yaesu FT-4X. Z tej strony SP8GB. Zobaczymy, co tam się kryje w tym pudełeczku. Także otwieramy pudełko. Cóż tutaj się kryje? Instrukcja obsługi. Tak, w języku polskim. Była wydrukowana przez Conspark. Co tam dalej? Tu jest chyba faktura lub paragon. Tu jest instrukcja obsługi oryginalna. I co jest dalej? Mamy radyjko, tak? Zapakowane. Coś tam widać. Jak to wydobyć? Tak, tutaj nic nie ma więcej. Radyjko jest dosyć malutkie. No ale fajne, dobra. Co tu jeszcze mamy? Wtyczka angielska, nie interesuje nas. Na szczęście ładowarka sama jest polska, znaczy polska, europejska. Ładowarka biurkowa, klips. A tutaj zapewne jest antena. Aha, no i bateria. To nas interesuje. Antenka gumowa. No, bateria dość taka gruba. Nawet przyjemna w trzymaniu. O, teraz jak to się tutaj bierze? Aha, to trzeba włożyć tak i... A, i tu mamy taką przesuwkę do wypuszczania baterii. No dobra, fajnie, fajnie to wygląda. Wkręcimy sobie antenkę. Antenka, jak widać, to samo co w Baofengu, czyli wtyczka żeńska w antenie, męska w radiu, SMA oczywiście.
No i mamy całe radyjko zmontowane, tak? No i dosyć małe takie, ale fajne. Dosyć przyjemnie tu się naciska. Zobaczmy co po włączeniu. O, świeci ładnie na biało. Na 430 się zgłasza. Spróbujmy wpisać jakąś częstotliwość. 145, 250. Mam ustawione radio. Coś tam się odzywa. Także nadaje. Coś tam nadaje. Co tu mamy? Tu mamy wejście. Wejście, bardzo ciekawe wejście, bo wejście na dwa jacki. Prawdopodobnie tutaj będzie pasował mikrofon od Motorola GP300. Akurat taki posiadam. Jakieś przejście po menu, to trzeba będzie później się pobawić i ponagrywać coś, jak to działa, bo w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć nic. Pierwszy raz to trzymam w ręku. No tutaj, o, czyli włącznik i głośność. Ten przycisk z góry do czego służy? Nie wiem. Dwa przyciski. Dobra. Jakiś dźwięk taki nadaje. Także fajnie nawet to wygląda, takie radyjko. Zobaczmy, co z akcesoriami jeszcze. Jak to się będzie sprawowało. Zaraz odszukam jakąś antenkę taką, która mi pozostała po Baofengu. Zobaczę, czy będzie to pasowała. Znalazłem antenę. U mnie akurat antena się nazywa Baofeng BF771. Zobaczmy, czy uda nam się ją wkręcić tutaj. No myślę, że bez problemu wkręciła się ta antenka 771, także można jej używać. Sprawdzę, jak z zasięgami w innym terminie. Czy będzie lepsza od oryginalnej, czy nie będzie. I znalazłem jeszcze przejściówkę, oczywiście taka redukcja, tak? No i oczywiście też Też pasuje. Także można śmiało używać gdzieś tam w samochodzie, czy gdzieś tam z zewnętrzną anteną. Także fajnie. Cóż, radyjko fajne. Radyjko fajne. Zastępczo za Baofeng sobie kupiłem. Dlatego, że tamten mi się znudził już. No jest tylko jedno tutaj, tak, jedno, tak jakby jedną częstotliwość wyświetlaną, ale no myślę, że to bez problemu. Nie musi być tak jak było Baofengu, że są dwie częstotliwości. Zobaczmy jeszcze później, jak to się stroi, jak to się ustawia CT, przemienniki i inne rzeczy. Do czego te przyciski P1, P2. Także trzeba będzie to się pobawić. I to by było na tyle. Cóż, mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeżeli ktoś chce właśnie sobie kupić, to właśnie pokazuję tutaj, co tu jest, co tutaj dają w tym opakowaniu i co można z tym zrobić tak na początek, tak? Także dzięki za uwagę. Postaram się nagrać coś jeszcze na temat tego radyjka, bo jest fajne, podoba mi się, tylko że jak na chwilę obecną nie jestem w stanie nic o tym powiedzieć, bo mam to pierwszy raz w ręku, na waszych oczach pierwszy raz otworzyłem to pudełko. Także to było na tyle. Także jak coś, to zapraszam do oglądania moich filmów, subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę. No i do zobaczenia w kolejnych. Cześć, z tej strony Grzesiek SP8GB.